Cześć, znasz to uczucie? Błysk, grzmot, ciemność. Padł prąd. Złota zasada w świecie I T mówi, że użytkownicy dzielą się na dwie grupy. Ci, którzy robią backup i ci, którzy backup zaczną robić. I to nie dotyczy tylko danych. W przypadku prądu również warto mieć dodatkowe zabezpieczenie pod kątem drugiego obiegu. Widoczne przede mną urządzenia to podstawowa seria rozwiązań związanych z zachowaniem ciągłości dostaw prądu. Jest to Backup U P S Essential, Backup U P S Pro oraz Easy U P S. Całość tak naprawdę zamyka obecność antyprzepięciowej listwy rozdzielającej. Dlaczego warto wyposażyć się w urządzenie typu U P S? Powodów jest kilka. Jednym z nich jest przede wszystkim stabilizacja prądu. Jak dobrze wiemy, prąd, który standardowo pobieramy z gniazdka, nie zawsze zachowuje tą samą charakterystykę. Ona się waha w mniejszym bądź większym stopniu. W przypadku tych urządzeń, jakikolwiek prąd do niego nie trafi, U P S stabilizuje te wahania, przez co do naszych urządzeń trafia prąd w bezpiecznej formie. Drugą funkcją jest podtrzymanie bateryjne. Wróćmy do sytuacji z początku tego materiału. Błysk, ciemność. Projekt, nad którym właśnie pracowałeś, przepadł, zginął na zawsze. Czy można było temu zapobiec? Tak, i to w bardzo prosty sposób. Rozwiązaniem tego problemu jest U P S. Po podpięciu swojego komputera do U P S-a, który wyposażony jest w specjalne baterie, będzie on w stanie podtrzymać pracę Twojego urządzenia, może nie zawsze na czas zakończenia renderowania się projektu, ale na pewno wystarczy na tyle, żeby w spokoju zapisać projekt i wyłączyć bezpiecznie komputer. Trzecią ważną funkcją jest ochrona przed przepięciem. Ponownie wrócimy do sytuacji z początku. Co jeżeli ciemność nie nastała z powodu braku prądu, a zacząłeś czuć lekki swąd? Zniszczenie sprzętu z powodu przepięcia to niestety powszechne zjawisko. Bardzo często nawet odległe uderzenie pioruna jest w stanie nie tylko spalić kable, ale również ważne podzespoły. Wbrew powszechnej opinii nie dotyczy to tylko kabli przesyłających prąd, ale również tych przesyłających internet. Widoczna tutaj seria Essentials oraz Pro wyposażone są w porty Ethernet wejścia i wyjścia. Służą one tak naprawdę tylko i wyłącznie temu, żeby zabezpieczyć urządzenie przed przepięciem po wspomnianych wcześniej liniach internetowych. Gdzie tak naprawdę można zastosować U P S-y? Tak na dobrą sprawę wszędzie. W przypadku serii pięćset Pro Ze względu na złącza C i E z tyłu sprawdzą się one głównie tak naprawdę przy zastosowaniach typowo komputerowych, jeżeli mówimy o jednostkach stacjonarnych, monitorach czy innych urządzeniach obsługujących właśnie ten typ złącza. Dostępna jest również wersja Essentials, która posiada więcej złącz, tutaj już w standardzie typu Schuko. Całość portfolio podstawowego tak naprawdę spinają również listwy zabezpieczające, jak ta widoczna przede mną. W tym przypadku mamy dostęp do pięciu złącz typu Schuko oraz dwóch portów U S B. Nie jest to typowo rozwiązanie podtrzymujące zasilanie, jednak bez problemu sprawdzi się tam, gdzie obawiamy się przepięcia. Wartym nadmienienia jest fakt, że każde urządzenie firmy A P C objęte jest ubezpieczeniem. Ubezpieczenie to polega na tym, że jeżeli po podpięciu do urządzenia A P C działającego sprzętu, sprzęt ten ulegnie awarii, producent deklaruje wypłacenie odszkodowania za poniesione szkody. Oczywiście ta usterka musi być efektem przepięcia bądź innej sytuacji, przed którą życzone urządzenie A P C miało chronić. Widoczne przede mną urządzenia to tylko promil z tego, co oferuje A P C w swoim portfolio. Zdajemy sobie sprawę, że nie tak łatwo jest dobrać odpowiedni U P S do swoich potrzeb, zatem po przedstawieniu nam charakterystyki swojego środowiska z chęcią przeprowadzimy symulację i zaproponujemy odpowiednie rozwiązanie.